Witajcie, szybkie pytanie.
Moin Leute, Frage.
Czy elastyczny pasek wielorowkowy można zakładać więcej niż jeden raz?
Kann man so einen elastischen Keillippenriemen verwenden? Ja, so ein elastischer Keil-Lippenriemen ist im Prinzip wie so ein Gummiband.
Odpowiedź brzmi tak, ponieważ ten rodzaj elastycznego paska wielorowkowego działa zasadniczo jak elastyczna taśma.
Ihr könnt ein Gummiband auseinanderziehen, wenn ich es loslasse, geht es in seine Ursprungsform zurück.
Jeśli rozciągniesz elastyczną taśmę, a następnie puścisz ją, powróci ona do swojego pierwotnego kształtu.
Genauso verhält sich unser elastischer Keil-Lippenriemen.
Nasze elastyczne paski wielorowkowe zachowują się dokładnie tak samo.
Bei, bei der Montage ziehen wir ihn auseinander.
Podczas montażu paska należy go rozciągnąć, aby ściśle przylegał do kół pasowych.
Er sitzt auf den Riemenscheiben drauf, will sich wieder zusammenziehen, geht aber nicht und dadurch haben wir so einen Selbstspanneffekt.
Uniemożliwia to kurczenie się paska, dając efekt samonapinania. Teraz wyobraź sobie, że musisz ponownie zdjąć pasek, na przykład zabierasz samochód na jazdę próbną i zdajesz sobie sprawę, że trzeba wykonać więcej prac i pasek będzie musiał zostać zdjęty.
Jetzt kann es sein, dass ihr den Riemen nochmal runternehmen müsst. Ihr stellt nach einer Probefahrt fest, ich muss da nochmal ran, der Riemen muss runter und das Ding das frei ausbauen.
Będzie można go zdjąć bez naruszania jego sprawności. Upewnij się, że sprawdziłeś, czy pasek nie jest zużyty lub uszkodzony, po czym możesz go ponownie użyć.
Ähm, achtet da bitte mal drauf, dass der Riemen nicht verschlissen oder beschädigt ist, dann könnt ihr ihn nochmal verwenden. Bitte Hände weg von Schraubendreher und Co.
Nie używaj do tego celu wkrętaków i tym podobne. Zamiast tego należy użyć odpowiednich narzędzi specjalnych, takich jak nasze Unitool i Last.
Es gibt Spezialwerkzeuge, wie zum Beispiel unser Unitool Last.
A jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej o montażu pasków elastycznych, zobacz ten film, na którym pokazuję, jak to się robi.
Und wie die Montage von elastischen Riemen funktioniert, das zeige ich euch hier in einem anderen Video nochmal.
Mam nadzieję, że wszystko jasne.
Alles klar?
Do zobaczenia następnym razem w warsztacie.
Bis dann in der Werkstatt.